Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj wreszcie z nadwody. Jak widzicie, za mną błękitne niebo. W końcu w Anglii pogoda zrobiła się taka, że pozwala wyjść z domu i pozwala spróbować połowić. Także ja dzisiaj wyskoczyłem szybko po pracy z moim delikatnym spinningiem nad moją ulubioną małą rzekę. Spróbuję coś połowić. Na razie zacznę od malutkiego woblerka Salmo 2,5 cm w takich jaskrawych kolorach, bo ta woda jeszcze nie jest idealna tak jak powinna być, ale zobaczymy, czy to słoneczko trochę pobudziło te ryby do żerowania, czy nie. Byłem w weekend na rybach, w piątek, w sobotę, w niedzielę. Próbowałem łowić gruntowo na feeder i na metodę, i na feeder, i w rzece, i w jeziorze. Niestety wszystko, co złowiłem, to kilka małych rybek, także nie montowałem z tego filmu, bo nie było co oglądać, także dość gadania, ja zabieram się za wędkowanie, a wy trzymajcie kciuki. Jestem już nad rzeczką i powiem wam, że nie wygląda źle. Woda się troszkę wyczyściła, nie jest jakaś mega czysta, ale już coś będzie widać. Próbujemy może coś połowić. Na razie malutki woblerek. Zobaczymy. Na początek będę używał takiego woblerka. Jest to Salmo 2,5 cm. Fajny, malutki woblerek. Pięknie, mocno pracuje. Tak bardzo agresywnie. Zobaczymy, no piękne słońce dzisiaj wyszło. Być może pobudzi to jakieś ryby do żerowania. Warto zobaczyć.
W zeszłym roku o tej porze to już łapałem piękne ryby. Dzisiaj mamy 2 marca. A w tym roku nic, na wszystkie różne sposoby. Jest ryba. Huhuhu. Pięknie. Mamy rybę jakąś. Nie wiem, co to będzie. No nie mała. Na pewno nie mała ryba. Idzie pod prąd. Szczupak. I to ładny szczupak na takiego małego woblereczka. Patrzcie, co robi. Uuu, ta wędeczka <laughs> tutaj jest teraz testowana ostro. Jackson Grey Stream od 1 do 7 gram. Plecionka 008. I malutki woblerek, jak Wam pokazywałem, Salmo. I całe szczęście mam przypon założony, bo połknął szczupak całego woblerka. Kijek pięknie pracuje.
Ale zapięty jest, leciutko zapięty, żeby tylko się nie wyhaczył. Chodź, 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 chodź. Piękny szczupak. No chodź, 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 już dobrze. Piękny szczupak, zobaczcie na to. Zacna rybeczka. Zobaczymy, co gdzie on tutaj dostał. O. Dobra. Rybka wyhaczona. Taki oto brzydalek. Taka oto rybeczka. Bardzo ładny, gruby. Na maluśkiego woblereczka. Miałem dzisiaj nosa, żeby przyjść na ryby. <laughs> Zobaczcie, jaki piękny. Patrzcie, jaka gęba. Ładny, grubiutki. Piękna rybka. Damy jej buziaczka i wypuszczamy rybeczkę do wody. Tu sobie wejdziemy. Odtlenimy go. Pięknie podziękował. Poszedł. Szczęśliwy łowca. Także łowimy dalej. No i dobrze. Jeszcze malutki woblerek. Mikro, mikro. A dał radę. Piękną rybkę złowił. Dobra. Zrobimy tutaj jeszcze kilka rzutów i zobaczymy. To raczej wątpię, czy tutaj coś jeszcze będzie się działo. Liczyłem dzisiaj bardziej na jakieś klenie, okonie. To już ta pora roku, że szczupak już nie powinien, chociaż teraz dopiero tak naprawdę się temperatury podskoczyły w Anglii. Cały czas było na minusie. Wszystko pozamarzane. Więc może te rybki trochę też inaczej się zachowują.
No fajnie.
Dobra, moi kochani, ja już wracam do domu. Jak widzieliście, jedna rybka, ta upragniona, wytęskniona, jednego szczupaczka udało się złowić. Przeszedłem około 2 km, może więcej, wzdłuż rzeki. Jednak już nie miałem ani jednego brania więcej. Zaszło słońce, zrobiło się zimno, co widać po moim nosie. Teraz jest, nie wiem, pewnie z 2 stopnie się nagle zrobiło. Także duża różnica temperatur. Jadę do domu, nie ma co. Klenie jeszcze się nie odpaliły, niestety jeszcze za zimna woda. Także musimy czekać jeszcze, myślę, z 2-3 tygodnie. Jeśli będzie oczywiście taka temperatura się utrzymywała w dzień, tam te 12 stopni. Także zobaczymy. Jeśli się podobało, łapka w górę. Nowe osoby jak zawsze zapraszam do subskrybowania, jeśli chcą śledzić na bieżąco mój kanał. Także ja oczywiście mogę powiedzieć, że na pewno zobaczymy się już niebawem. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.